Siemam wszystkim, ja jestem Jabodba, a w dzisiejszym odcineczku wywieziemy sobie tutaj to drewno. Dzisiejszy taki krótki odcineczek będzie. Weźmiemy sobie to drewno, tutaj te, te jajka wywieziemy. O Jezu. Dobra, bierzemy. Otworzymy już sobie bramę. Sąsiada jeszcze nie ma. Mówi, że będzie, a nie ma go jeszcze. A więc nie wiem, o co chodzi. Co, oczywiście zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i łapkę w górę. Odpiąłem pas jeden. Zaraz będę ładował. Bo trochę tych jajek jest. Dobra widzowie, ja już tu kończę trochę już załadunek. Dzisiaj będzie krótszy odcinek. No. Niech jeszcze jedne jajka się zrespią. Dobra, nie ma jeszcze jajek kolejnych. Dobra, tu zapięte i tu jeszcze trzeba zapiąć. Dobra. Zapinamy wszędzie pasy. Dobra, jak mamy zapięte, tu jedziemy sobie sprzedać. Czekajcie, gdzie się te jajka sprzedawało? A, wiem, gdzie się sprzedawało, tam w mieście.
Tam w mieście się sprzedawało, z tego co pamiętam. Piekarni. Dobra, pojedziemy sobie tutaj do piekarni pierw. Pojedziemy sobie w tą o. I dobra, tutaj nie będę wam ucinał, będziemy sobie tak jechać. Czekajcie, bo ja muszę włączyć tu nawigację, bo ja nie wiem jak jechać. Tu trzeba. Tu w prawo i w lewo. Tu w prawo i cały czas się kierować na lewo, aż do stacji paliw. Przy stacji paliw to w prawo. O Jezu, jak rzuca. Najpierw sprzedamy te jajka, a później, później ten, do tartaku podjedziemy. Sprzedać drewno. O nie, jak ten chłop wjeżdża. Dobra, i zaraz będziemy na miejscu, na piekarni. Ciekawe ile dostaniemy, bo ostatnio to dużo dostaliśmy. Teraz w prawo. Tu stację, czekajcie, trzeba wyprzedzić tego typa. Bo ten tu się wlecze. Trochę przesadzam z tą prędkością. Tu. Dobra. I mam nadzieję, że to mi otworzą bramę. O Jezu. Tu trzeba. I otworzycie bramę? A, to samemu trzeba było otworzyć. Myślałem, że oni tak otwierają. Rogalik. Gdzie ja to tu sprzedawałem?
Czekajcie. Trzeba podpinać wszystkie. Dobra, podpinamy tak wszystkie. Ty no mało tego idzie. O, teraz sto dwanaście. Mało tej kasy wyszło. Spięte, spięte. Jedziemy teraz, na mało zapłacili, nawet tysiaka nie dostaliśmy. Kilka stówek. Wtedy, wtedy dostaliśmy przecież kilka tysięcy, to ja nie wiem. Może zawsze dla pierwszych klientów tak mają, a później, a później już mają wywalone w nas. Tylko droga. O, panie, prawie drzewo przywaliłem. Dobra, czekajcie, na tartak tutaj trzeba. Tu w lewo, w lewo, w lewo i tu trzeba na tartak, z tego co pamiętam. Dobrze jadę? Ta, dobrze jadę. Panie, jak ten... Czym ten master tak skacze? On ma chyba... Ma chyba nowe amortyzatory, że tak skaczą. Bo właśnie stare amortyzatory. Otwieraj. E, dziękuję. Czekajcie, gdzie to było?
To było tu. Dobra, i teraz trzeba, patrzcie, tak. Pięć stów. Dobra, czekajcie, teraz trzeba wszystkie pasy poodpinać. Dobra, wszystkie są odpięte. Odpięte? Tak, odpięte. Dobra. Jadę do domu i kończymy ten odcinek. Albo w sumie tutaj mogę zakończyć. Yy, go. No i co? To było tyle. Jutro będzie dłuższy odcinek pewnie. Mam nadzieję, że jutro z sąsiadem będzie odcinek. Co, ja się z wami żegnam. Siema.